Przewiercam się przez legar, po to, żeby się nie męczyć i gwoździem legara nie przebijać, żeby też mi nie pękł, chociaż nie sądzę, żeby takie grube coś mogło pęknąć. Natomiast jak sobie przewiercę, będzie mi wygodniej, a przewiercam tylko przez legar, nawet pewnie nie cały, a w drewno się już potem gwóźdź wbije, także będzie to bardzo solidne połączenie. Robię to na oko, wkładam nasze gwoździe. Nastąpiła lekka zmiana planów. Jak widzicie, wziąłem większy pieniek, będzie on bardziej stabilny, nie będzie się kiwał na boki, a jednocześnie jest trochę wyższy. Także będzie trochę łatwiej wskoczyć z naszych super schodków na platformę przy drzewie. Tak jak wcześniej widzieliście, gwoździe przygotowane, zatem wbijamy. To połączenie jest super trwałe i nie ma strachu, że coś się poluzuje. Teraz odmierzę sobie tutaj tę listewkę. Naszlegam na 14 cm z kawałkiem. Będziemy robić 14. Listewki rozkładam sobie tak naprawdę tak na oko. Nie wiem, będą po tym biegać różne roczniki dzieciaków, więc nie muszą być moim zdaniem za gęsto. Nie będę też używał jakichś super mocnych wkrętów, ponieważ tak naprawdę bardzo małe siły będą na tym biegały. Głównie dzieciaki po tym będą przecież deptać. A także nie muszą to być jakieś wielkie śruby, używam małych. Nasza pochylnia, jak widzicie, już jest gotowa. Zanoszę ją chłopakom na testy, a Wam dziękuję, że ze mną byliście. Zapraszam do następnych odcinków. Do zobaczenia. Cześć!